Mało miejsca, żeby
Tak, czy
Otwieram ósme posiedzenie zgromadzenia. Witam serdecznie członków zgromadzenia przybyłych na posiedzenie, burmistrza, dyrektor szkoły, panią sekretarz i główną księgową. Stwierdzam kworum, przy którym zgromadzenie może obradować i podejmować prawomocne uchwały. W punkcie drugim mamy przyjęcie porządku obrad ósmej sesji posiedzenia Zgromadzenia Związku. Stwierdzam kworum Związku. Państwo otrzymaliście porządek obrad na dzisiejsze zgromadzenia. Nie będę go odczytywać, tylko spytam, czy ktoś ma pytania lub uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam przyjęcie porządku obrad dzisiejszego zgromadzenia. W punkcie trzecim mamy przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia. Proponuję przyjęcie protokołu z poprzedniego zgromadzenia bez odczytywania. Czy ktoś ma z Państwa inne propozycje? Kto jest za przyjęciem protokołu, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam przyjęcie protokołu z poprzedniego zgromadzenia. W punkcie czwartym przechodzimy. Mamy sprawozdanie Zarządu Związku Międzygminnego o działalności w okresie między posiedzeniami zgromadzenia. Czy ktoś ma pytania lub uwagi?
Ja mam kilka.
Aha. Proszę.
Szanowni Państwo, członkowie zgromadzenia, ostatnie posiedzenie odbyło się 26 marca 2025 roku. Od tego czasu Zarząd Związku Międzygminnego podejmował uchwały i bieżące decyzje związane z działalnością na zwołanych dwóch zebraniach. I tak 26 marca oraz 25 kwietnia tego roku. Zarząd na zwołanych posiedzeniach podejmował uchwałę dotyczącą rozpatrzenia projektu w sprawie przyjęcia rocznego sprawozdania z wykonania budżetu za 2024 rok wraz z informacją o stanie mienia. <clears throat> Na posiedzeniach omawialiśmy bieżącą sytuację szkoły oraz prowadziliśmy dyskusję na temat planowanego czy trwającego remontu. W co drugą środę odbywają się narady techniczne. Wczoraj odbyła się taka narada, w których uczestniczą przedstawiciele gminy, kierownik budowy oraz inspektor nadzoru. 24 kwietnia spotkaliśmy się, aby omówić warunki umowy dotyczącej wydzierżawienia hali. I teraz kilka informacji o szkole jeszcze powiem.
Uczniowie uczestniczą w wycieczkach krajowych, jednodniowych i kilkudniowych, uczestniczą w zajęciach organizowanych przez gminę Krobia w ramach programu Hide Off. Klasy pierwsza i druga uczestniczyły w tym tygodniu w zajęciach w Ośrodku Kultury, Sportu i Aktywności Lokalnej w Miejskiej Górce, natomiast oddziały przedszkolne wybrały się do kina w Krobi w ramach Tygodnia Bibliotek. W szkole organizowane są konkursy przedmiotowe, plastyczne. Przedszkolaki wzięły udział w przeglądzie poezji dziecięcej organizowanym przez szkołę w Pudliszkach. No i w budynkach szkolnych i w Gostkowie, w Nieparcie trwają prace remontowe, z czego największy zakres prac planowany jest na okres wakacyjny. Ja dziękuję.
Dziękuję Pani dyrektor. Czy ktoś do sprawozdania ma jakieś pytania, uwagi? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do numer 5. Wnioski i interpelacje członków Zgromadzenia Związku. Czy ktoś z Państwa członków Zgromadzenia chce złożyć wniosek lub jakąś interpelację? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu szóstego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie dokonania zmian w uchwale budżetowej Edukacyjnego Związku Międzygminnego Gostkowo-Niepart w Nieparcie na rok 2025. Proszę o przeczytanie Panią sekretarz.
Uchwała nr 8/26/2025 Zgromadzenia Edukacyjnego Związku Międzygminnego Gostkowo-Niepart w Nieparcie z dnia 15 maja 2025 roku w sprawie dokonania zmian w uchwale budżetowej Edukacyjnego Związku Międzygminnego Gostkowo-Niepart na rok 2025. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Zgromadzenie Edukacyjnego Związku Międzygminnego Gostkowo-Niepart w Nieparcie uchwala co następuje. W uchwale nr 6/22/2024 Zgromadzenia Edukacyjnego Związku Międzygminnego Gostkowo-Niepart w Nieparcie z dnia 23 grudnia 2024 roku w sprawie uchwały budżetowej na 2025 rok wprowadza się następujące zmiany. Paragraf 2 otrzymuje brzmienie. Ustala się wydatki budżetu Związku na rok 2025 w łącznej kwocie 18 807 185 zł i 3 grosze zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały, w tym wydatki bieżące w kwocie 4 219 185 zł i 3 grosze, wydatki majątkowe w kwocie 14 588 tysięcy. W załączniku nr 2 wprowadza się zmiany jak w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 3a otrzymuje brzmienie. Deficyt budżetowy w kwocie 130 612 zł i 3 groszy zostanie sfinansowany przychodami nadwyżką z lat ubiegłych.
Punkt 2. Ustala się przychody budżetu w kwocie 130 612 zł i 3 grosze zgodnie z załącznikiem nr 3a do uchwały. Załącznik nr 3a otrzymuje brzmienie jak załącznik nr 2 do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Edukacyjnego Związku Międzygminnego Kostkowo-Niepart. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do uchwały. Zmiany w planie wydatków. W rozdziale 750.95 zwiększa się plan o 1000 zł, z czego o 5000 na wynagrodzenia bezosobowe, a zmniejsza się o 2000 na zakup usług pozostałych oraz zmniejsza się o 2000 na zakup energii. W rozdziale 801.01 zwiększa się plan o 1353 zł 60 groszy, w tym o 4042 zł 21 groszy zmniejsza się na dodatkowym wynagrodzeniu rocznym, zmniejsza się na zakupie materiałów w kwocie 776 zł i 92 grosze, a zwiększa na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych w kwocie 6172 zł i 73 groszy. W rozdziale 801.03 zwiększa się plan o 356 zł i 99 groszy, z czego zmniejsza się w kwocie 2845 zł i 86 groszy na dodatkowym wynagrodzeniu rocznym, a zwiększa o kwotę 3202 zł i 85 groszy na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. W rozdziale 801.49 zmniejsza się plan o kwotę 2991 zł i 95 groszy, z czego o 3077 zł i 66 groszy na dodatkowe wynagrodzenie roczne, a zwiększa o 85 zł i 71 groszy na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. W rozdziale 801.50 zmniejsza się o 300 zł na dodatkowym wynagrodzeniu rocznym. W rozdziale 801.95 zwiększa się o 581 zł i 36 groszy na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. Plan wydatków po zmianach wynosi 18 807 185 zł i 3 grosze. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do uchwali? Do uchwały? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Nie ma nikogo. Dziękuję. Stwierdzam, że zgromadzenie podjęło uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Edukacyjnego Związku Międzygminnego Kostkowo-Niepart.
Uchwały budżetowej, nie wieloletniej.
Uchwały budżetowej.
Aha, przepraszam. Tak, w sprawie uchwały budżetowej Edukacyjnego Związku Międzygminnego Gostkowo-Niepart w Nieparcie na rok 2025. W punkcie siódmym mamy odpowiedzi na wnioski i interpelacje członków Zgromadzenia Związku. Nie było takich. W punkcie ósmym mamy wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Dziękuję. W takim razie dzisiejsze zgromadzenie dobiegło końca. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam ósme posiedzenie Zgromadzenia Związku Międzygminnego. Dziękuję.